Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. Dzisiaj powiem Wam króciutko na temat przypraw stosowanych w poście Daniela, które można stosować i dlaczego, oraz żebyście mogli wybrać swoje ulubione przyprawy na podstawie krótkiego opisu, który Wam szybciutko przekażę, ponieważ każda przyprawa ma swoje znaczenie, jest to bardzo ważne i jak się o tym wie, możemy w danym momencie zastosować właśnie te przyprawy, które będą nam potrzebne, ponieważ mamy jakieś dane schorzenie czy też daną dolegliwości. Akurat te przyprawy będą bardziej pomocne na przykład niż inne i o to w zasadzie w tym wszystkim chodzi. W książce dr Ewy Dąbrowskiej było przedstawionych, zdaje się, około 32 przypraw, które można stosować podczas postu Daniela. Dlatego chciałabym Wam pokrótce jakieś dwa słowa o każdej z nich powiedzieć. Mam nadzieję, że to Wam się przyda w wyborze tych przypraw. No to zaczynamy. Na przykład anyż. Anyż, moi drodzy, ma działanie przede wszystkim przeciwskurczowe, wykrztuśne i pobudza trawienie. Z kolei bazylia ma działanie wzmacniające i pobudza czynności żołądka. Działa również, kochani, rozkurczowo i moczopędnie. Znosi nadmierną fermentację i z kolei wzdęcia. Także jeżeli ktoś ma dużo wzdęć, niech stosuje bazylkę. Kolejną ciekawą przyprawą jest chrzan. Chrzan świeży lub na kwasku cytrynowym. Jeśli chodzi o chrzan, ma on silne działanie i silne właściwości bakteriobójcze i grzybobójcze. Pobudza czynności żołądka, działa przeciwbólowo i moczopędnie. Kolejną przyprawą jest cynamon, którego serdecznie polecam. Pobudza on apetyt, wzmacnia serce i ułatwia oddychanie. Z kolei cząber reguluje proces trawienia, ma działanie rozkurczowe. Nasz kochany czosnek z kolei wspomaga nasze trawienie, obniża nam ciśnienie tętnicze, ma właściwości bakteriobójcze i przeciwzapalne. Zioło takie, które nazywa się czubryca czerwona, łagodzi z kolei dolegliwości żołądka, wzdęcia, pomaga na wzdęcia oraz niestrawności. Jest również polecana w poście. Do tego czubryca zielona z kolei jest pomocna w przypadku nudności, wymiotów i różnych biegunek. Estragon jest polecany jako zioło, który wzmacnia żołądek i poprawia trawienie. Z kolei znana wszystkim gałka muszkatłowa korzystnie wpływa na układ trawienny, zmniejsza wzdęcia, pomaga przy biegunce, wymiotach i nudnościach. Goździki.
Goździki stymulują układ trawienny, łagodzą dolegliwości związane z wrzodami żołądka, wymiotami i wzdęciami. Imbir, mielony i świeży, działa rozgrzewająco, jest skuteczny w przypadku niestrawności, różnego rodzaju biegunek oraz wzdęć, kochani. Następnie polecany jest kardamon. Kardamon z kolei wspomaga nasze trawienie, zwalcza nadkwasotę, nudności, zgagę, wzdęcia, gazy i zaparcia, więc ci, co mają akurat takie problemy, powinni częściej używać właśnie kardamonowej przyprawy. Kiełki, brokuł, rzodkiewki czy też lucerny wspomagają układ krążenia, poprawiają jakość krwi i zwiększają liczbę czerwonych krwinek, kochani. Kminek mielony jest skuteczny w przypadku wzdęć, odbijania, zgagi, bólów brzucha i lekkich zaparć, powiedziałabym. Kolendra jest również polecana, to dobry środek trawienny, przeciwskurczowy, odżywczy i konserwujący. Kurkuma, znana wszystkim, przeciwzapalnie działa, przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie, skuteczna podczas odchudzania, wspomagania metabolizmu i przyspieszania trawienia. Powinna być ziołem bardzo często używanym, moi drodzy, jest fenomenalna. Liść laurowy wspomaga trawienie, działa przeciwkowirusowo, oczyszczająco, napotnie, wykrztuśnie i wiatropędnie. Lubczyk, moi drodzy, skuteczny przy nieżycie żołądka, dolegliwościach sercowych, wzdęciach, problemach skórnych, poprawia również apetyt. Majeranek reguluje z kolei trawienie, działa wykrztuśnie, przeciwkoskurczowo, przeciwzapalnie, likwiduje Wasze wzdęcia, bóle brzucha i żołądka, działa lekko rozgrzewająco. Ocet jabłkowy, moi drodzy, ekologiczny lub domowy, no powiedziałabym. Wspomaga odchudzanie, obniża poziom cukru we krwi, pomaga w leczeniu grzybicy, co jest bardzo istotne. Oregano. Oregano działa przeciwkowirusowo, przeciwkogrzybiczo, przeciwkobakteryjnie, reguluje proces trawienia, łagodzi objawy niestrawności, wzdęcia, zapalenia żołądka i oregano na przykład jest dla mnie moją ulubioną przyprawą, bez której nie mogę się obyć, dlatego bardzo ją Wam polecam. Papryka chili działa przeciwkobólowo, przeciwkozapalnie, pobudza nasz układ krążenia oraz Poprawia procesy trawienia, przyspiesza metabolizm i poprawia pracę jelit. Papryka słodka, moja ulubiona, ułatwia trawienie, kochani, pobudza żołądek do wydzielania soków trawiennych. Pieprz czarny poprawia trawienie, pobudza apetyt, wzmaga wydzielanie soków trawiennych. Pieprz zielony z kolei poprawia trawienie i przyspiesza metabolizm. Rozmaryn działa przeciwzapalnie, przeciwwirusowo i przeciwbakteryjnie. Podnosi odporność, obniża poziom cukru we krwi, wspomaga pracę wątroby i likwiduje bóle żołądka. Sól himalajska jest wszystkim znana, więc tutaj nie będę opowiadać. Zawiera bardzo dużo minerałów i jest akurat w tym poście zalecana tylko i wyłącznie. Tymianek pobudza żołądek, nerki i serce, działa wykrztuśnie, przeciwwirusowo, przeciwściągająco, przeciwskurczowo. Wegeta, bez glutenowego sodu oczywiście, składa się z przypraw i suszonych warzyw. Najlepiej przygotować ją według własnych receptur, jest tylko i wyłącznie z tych wymienionych ziół. Cóż jeszcze polecają? Polecają ziele angielskie, które wzmacnia przede wszystkim żołądek i poprawia perystaltykę jelit, i zioła prowensalskie, które poprawiają trawienie, wspierają pracę żołądka i obniżają ciśnienie krwi. Te wszystkie wymienione zioła można używać w diecie Daniela i wręcz trzeba ich używać, żeby wszystkie sałatki czy też soki miały dużo lepszy smak i były bardziej apetyczne. Ważne jest również, żeby zakupić dobry ocet jabłkowy lub robić ocet jabłkowy w domu, lub jeśli ktoś z Waszych znajomych robi, to po prostu odkupić od niego. Ja mogę szybciutko Wam tutaj podać taki fajny przepis, który był w książce dr Ewy Dąbrowskiej, jak zrobić taki ocet jabłkowy domowy. Żeby go zrobić, potrzebujemy następujące składniki: 1 do 1,1 kg jabłek, najlepiej kwaśnych jabłek, takich antonówek z upraw ekologicznych, od 1 do 1,1 czwartej litra przygotowanej letniej wody będzie nam potrzebne, 4-5 łyżeczek miodu naturalnego lub nieoczyszczonego cukru i jedna łyżeczka na 250 ml. Sposób przygotowania jest następujący. Jabłka umyjmy i obierzmy, skórki włożymy do wyparzonego 3-litrowego słoika i zalejemy osłodzoną wodą. Słoik przykrywamy gęstą gazą, zawiązujemy sznurkiem i odstawiamy w ciepłe miejsce na 4 tygodnie. Co 2-3 dni mieszamy roztwór drewnianą łyżeczką. Kiedy ocet przestanie się pienić, przelewamy go przez gazę do butelek. Dobrze zamykamy i odstawiamy w chłodne miejsce. Jeśli na powierzchni octu pojawi się pleśń, no niestety trzeba Całość wylać i przygotować ocet od nowa. Tak to czasem w życiu bywa, że nie zawsze wszystko wychodzi jak trzeba, <laughs> a z tą pleśnią to też bywa różnie. I ja z kolei ocet jabłkowy ekologiczny kupuję na eBayu w takich wielkich 5-litrowych butlach. Także każdy może sobie poszukać i sprawdzić lub oczywiście jak ma czas zrobić w domu. No ja niestety próbowałam, ale wychodziła mi pleśń i <laughs> trochę się zdenerwowałam, żeby ciągle tą procedurę poprawiać, więc poszłam na łatwiznę i poszukałam naprawdę dobrej firmy ekologicznej, która robi świetny ocet. No i tak to już zostało. <laughs> Muszę się przyznać bez bicia, ale mam nadzieję, że Wy nie będziecie leniwi i swój ocet domowy zrobicie sami i będziecie zadowoleni z tego, że zrobiliście go sami i wiecie tak naprawdę, co pijecie, bo w dzisiejszych czasach, jeśli się coś kupuje, to niestety jest to taki znak zapytania, bo szczerze mówiąc stuprocentowej pewności nigdy nie mamy. Dlatego radziłabym się Wam zaopatrzyć w różne przyprawy, a w szczególności te, które wymieniłam, ponieważ one są dopuszczalne podczas postu Daniela. No i przede wszystkim są bardzo dobre, zdrowe i działające leczniczo, wspomagające trawienie Waszych pokarmów w brzuszku, więc myślę, że to dobry pomysł. Zawierają też różnego rodzaju oleje eteryczne, witaminy, mikroelementy, substancje o właściwościach pobudzających ośrodkowy układ nerwowy, z tego co pamiętam. Także przyprawy świetna, świetna rzecz, a jeśli potraficie zrobić je sami, macie ogródek, w którym rosną, to och, w ogóle pozazdrościć. <laughs> Także moi drodzy, na temat przypraw to tak skrótowo wszystko. Możecie sobie spisać później, jak odsłuchacie, które Wam proponuję, które były właśnie proponowane przez doktor Ewę Dąbrowską. I mam nadzieję, że to będzie bardzo znaczące podczas Waszego procesu zmiany życia. Nie wiem, czy to tak można określić, na lepszy. No już nie chciałabym cały czas używać słowa post, bo to tak brzmi, o Boże, o Boże, post, jestem na poście, och jej. A jak powiem na przykład, jestem w momencie zmiany życia na lepsze, to tak trochę brzmi <laughs> łagodniej. Zresztą ja zawsze wychodzę z założenia, że mówienie jestem na diecie, to zaraz już w psychice coś się zmienia i człowiek od razu robi się podenerwowany, bo wie, że jak jest na diecie, to nie może zjeść tego czy tamtego, a jak sobie powiem, ja jestem i preferuję obecnie nowy styl życia, który jest taki ekologiczny. <laughs> No wiecie, to tak mi trochę lepiej. <laughs> Także no nic, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do odsłuchania kolejnego nagrania, gdzie będę dalej opowiadać o poście Daniela. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i że te informacje będą dla Was cenne i pomogą Wam odzyskać zdrowie lub poprawić Wasze zdrówko lub poprawić Wasze samopoczucie, albo po prostu będą jakąś tam ciekawą informacją, którą może w przyszłości kiedyś wykorzystacie lub przekażecie innym, którzy będą w potrzebie i może ten post uratuje im życie nawet. Nigdy tego nie wiemy. Pozdrawiam, trzymajcie się, przesyłam dużo buziaków i moc pozytywnej energii płynie do Was wielkim, szerokim strumieniem. Pa, pa, cześć!